Tytuł dzisiejszego filmu to żaden clickbait. Zapraszam Was na unboxing dysku, który kupiłem, wylicytowałem za złotówkę. Zapraszam Was na jego unboxing i mam nadzieję, że nie będą to kalosze z miejscowości Obory. A tak na poważnie to dysk wylicytowałem na znanym portalu aukcyjnym. Udało się go wyhaczyć za złotówkę i przesyłka do paczkomatu była od tego droższa. Za całość wyszło mi dziewięć dziewięćdziesiąt. Z racji, że sprzedającym jest firma, to nie spodziewam się raczej, że w środku będzie jakaś cegła, choć sposób zapakowania w pudełko po kaloszach no nie jest jakiś profesjonalnie firmowy, tak? I uwaga. Mm. Mm. Jest dużo materiału typu antystres. Będę sobie... No, śmierdzi starym magazynem lub piwnicą. Wow. Uuu. No powiem wam, że wygląda... Wygląda elegancko. Przyjrzymy się zaraz mu z bliska. Słuchajcie, jest to Seagate Barracuda. Nie mogłem kupić nowego dysku ze względu na to, że potrzebowałem dysku na złącze A T A, których jak wiadomo no już nie można kupić. A ten dysk posłuży nam do naszego projektu z systemem Windows dziewięćdziesiąt osiem, ten, do którego robiliśmy unboxing paczki od widza, w której był procesor. Także ten, ten konkretnie dysk trafi właśnie do tego projektu. Pokażę Wam z bliska. Słuchajcie, obudowa nawet nie jest porysowana, więc jest bardzo dobre wrażenie. Mamy złącze A T A, zworki, które musimy przestawiać, Slave Master i oczywiście zasilanie na Molex. Kiedyś takich feature'ów nie było. Dzisiaj już, dzisiaj już zworek się nie stosuje, dyski same się przełączają, a wtedy trzeba było decydować, kto jest władcą, a kto gra drugie skrzypce. Dość fajny model, dlatego że ma taki backplate pod spodem, który chroni nam płytkę i całą tą elektronikę, która się znajduje pod spodem. Takiego dysku jeszcze nie miałem z czymś, z czymś takim. Jeszcze to jest jak najbardziej metalowy backplate, więc jak widać, no całkiem nieźle. Zobaczymy, co pokażą testy programowe, czy on w ogóle działa, czy ruszy i, i czy nie ma jakichś bad sektorów, czy tego typu rzeczy, które mogą nam e, utrudnić później e, całą pracę z nim. E, dysk jest sześćdziesięciogigabajtowy, co myślę, że pod programy na Windows dziewięćdziesiąt osiem to jest aż nadto. A, a teraz zapraszam Was do naszego komputera testowego, podłączymy go i zobaczymy, czy działa i przeskanujemy. Wrzuciłem nasz dysk.
I jak widać, coś tam wykryło. Jak widać, trafił nam się bardzo ciekawy egzemplarz. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy mogli poskładać nasz projekt i bawić się systemem Windows dziewięćdziesiąt osiem. Zapraszam Was na tą serię filmów i oczywiście dziękuję za obejrzenie i zapraszam do każdego innego.